Partnerem strategicznym projektu Budowa domu z bali sto metrów kwadratowych krok po kroku jest dostawca okien do naszego projektu firma Teamplast, zadbaj o ciepło w swoim domu, firma Enero, dostawca naturalnych materiałów izolacyjnych do domów z drewna oraz Florian Centrum Spółka z o o Kutna, producent pokryć dachowych i elewacyjnych. Jak w ogóle jest taki system montażu?
Teraz, już długo, dawno.
Yy, a nie miałeś się z liniami zgrać?
Proszę?
Nie miałeś się z fugami zgrać?
A to już jakby... To jest tak. I zgrywa się, to przesunęło się to.
A no no. I teraz są takie klipsiki, które czarne, które wchodzą pod kafelek. Tego. Trzeba pamiętać, żeby tylko jeszcze jak zasycha, to żeby to już zostawić po obrzeżach, żeby dało radę wbić.
O.
I Anna? No masz, tak, tak. I fug- z fugą się tutaj zgrywamy po prostu. Mm, tu żeby w ogóle było yy, ładniej, bo mamy wycięcie pod rekuperację, to tamte kafle nie będzie widać stąd. A więc one sobie tutaj wejdą głębiej, a w pomieszczeniu gospodarczym to naprawdę widzicie, co tu się dzieje, więc tutaj pomieszczenie techniczne i ono nie ma wyglądać, tylko po prostu służyć. Ale żeby to wszystko zagrało, to e, Paweł dobrał oczywiście odpowiednią pacę z zaleceniami e, producenta kleju do wielkości.
Z zaleceniami wujka Google.
A, albo
Wygooglałem na czterech stronach, jaka do takich kafli jest paca.
uważaj na laser na oczach. No właśnie, no to, to jest, jest, są podpowiedzi do jaki gruby klej, do jakiego kafla, oczywiście klej elastyczny. Tu wcześniej było za żelowy.
To jest żelowy.
Grunt yy, wysoko, głęboko penetrujący, potem folia wpłynie tutaj na raz. Yy, nie robiliśmy taśm po brzegach, bo zrobimy to uszczelniaczem tutaj. W łazience już będą taśmy po rogach porobione, jak najbardziej, i tam będzie dwa razy folia, bo tam jakby więcej się może wydarzyć. Mm, oby nie. A tutaj e, te wszystkie tam niedoskonałości, w sensie będziemy tutaj to objeżdżać e, uszczelniaczem, że w razie czego jakby woda wylała, gdzieś coś by strzeliło, to żeby tutaj te bale dookoła nie, nasią- nie nasiąkały wodą. A jak będzie trzeba, to zrobimy jakieś progi większe, wyższe, ale wydaje mi się, że to uszczelniaczem tak wywinąć i też zadziała dobrze. Jak mówię, to w tym pomieszczeniu się nie strzela. E, nie wiadomo co. Tu jest oczywiście zaplanowana kratka yy, odpływowa. Właśnie na ten cel, że jak się strzeli, to to powinno tam spłynąć. A tu jest minimalny spadek do tej kratki, czyli żeby nie wypłynęło na mieszkanie, a żeby poleciało właśnie w tym kierunku do kratki. Paweł wcześniej sprawdzał już, jak tą, jak tą kratkę się osadza, więc potem do takiego przygotowanego otworu to trzeba wszystko dobrze osadzić, jak już kafelki siedzą, objechać silikonem Nie jest jakby łatwo, bo tu trochę już jest tych rur wycięć, więc tam wszystko będziemy też właśnie to wszystko uszczelniać. Woodchink. Skuteczny i trwały uszczelniacz do domów z bali. Zapraszamy do kontaktu balejdetale kropka pl łamane na Woodchink. Kafelki tu jak położymy, to hydraulicy będą mogli już zazbroić tutaj tą e, wodę, budynek, grzanie wody i tak dalej, więc porobimy gniazdka i tu będzie można już się wprowadzać do tego pomieszczenia i ten bałagan, który tam na, naszedł, tutaj umieścić. No chyba że do tego czasu nam zejdzie w ogóle Paweł i ten, jak zrobią budynek gospodarczy, to do, do, do gospodarczego dużo rzeczy wyjdzie, ale to zobaczymy, jak to w czasie wyjdzie, nie chcę wyprzedzać. Tu jeszcze na, na prąd mamy tam troszkę po, do pozmieniania, do podłączania, elektryk jeszcze się ma pojawić. Bateria odłączona. Yy, no i co? I tak naprawdę na ten moment chyba tyle. O spadku powiedziałem, o klipsach, tych systemach. Je się po prostu tutaj wystukuje potem młoteczkiem, one się tam wyłamują właśnie ładnie, a to jest do kolejnego użytku. Te niebieskie yy, kliny, tak? Kliny. Fajny system. Łatwiej, nie? Paweł się kładzie z nim.
Tak, podaż.
No, także tyle z, tyle z aktualizacji, więc zaczyna się dziać dużo.
Super jest system. Dla opornych.
System dla opornych. Już mamy wieczór. Kafeleczki. No nie wiem, nie nadepnął z pośpiechu.
Proszę?
Że nie nadepnął z pośpiechu. Tu jest ciemno na razie, ale nie będę pokazywał. Może pokażę, jak będzie już jasno w poniedziałek. Ale tu już pomalutku się klarujemy, że tak powiem, z kaflami. Tak akurat póki ekip nie ma żadnych, w sensie tam do gospodarczego zwłaszcza, to tu już przedpokój będzie wyłożony, zafugowany, jakieś kartony wyłożymy, żeby się nie brudziło. I tyle na ten moment. A ja tutaj pościągałem. Oczywiście bałagan już jest teraz okropny. Cokolwiek dalej musimy zrobić, to już trzeba tutaj posprzątać, bo za chwilę się nie da ruszyć. No ale tutaj ta część jadalniana jest fajnie doświetlona, bo jeszcze będzie lampa tutaj nad stołem. Tam barowa, w kuchnia będzie dobrze doświetlona. W przedpokoju też tu Pawłowi do kafli zrobiłem światełka. Tu z racji tego, że jest biało, to jest tak fajnie jasno. Na tym małej przestrzeni to w ogóle jest dużo, dużo światła. No i tam też anemostat taki malutki. O, widać, znaczy malutki, no. Tu jeszcze grzejnik oczywiście przyjdzie, więc ja się biorę troszeczkę za porządki, bo już musimy się zwijać. We wtorek zaczniemy, nie w poniedziałek, a we wtorek właśnie zaczniemy tutaj od grubych porządków i dopiero pracy. Paweł kafelki, a ja ogarnę tutaj ten bałagan największy.
Yy, przygotowujemy się do nałożenia grzejników. Zrobiliśmy sobie wstępnie troszeczkę od, odwier-, od, otworki. Mamy taką matrycę pod wymiary. Tak ona wygląda, ona jest do każdego grzejnika. Yy, no, do jakiejś tam grupy typów grzejników akurat. Yy, bo to nie jest do wszystkich matryca.
Daj tu matrycę właśnie.
I Paweł sobie sprawdza dokładnie, jak to się mierzy. Możesz pokazać jeszcze? Jak to się tam montuje?
To znaczy?
No tam na grzejniku, jak to wyglądają te mocowania.
A.
To jest coś takiego, że to kręcimy, ale kręt najpierw kręcimy do sufitu od razu.
Wkręt wystający będzie... Tak. I on wkrętem, później zahaczamy to oto, daj, przesuwamy go tutaj i damy, dajemy tą blaszkę, tak? Blokujemy i wkręt, tak.
Chyba nie tak. Chyba odwrotnie. Żeby nie było, że się zsunie, a to u ciebie dalej masz otwór, że...
Nie, no, no.
A, w ten sposób. A jak dasz odwrotnie, to jest cała blacha pełna.
Też.
Jak? Zobacz, a jak dasz od spodu? To wtedy cała... Aha, tu nie można dać. Dobra. No, nie można dać, bo to jest taki narożniczek pełny z jednej i z drugiej strony. Kłam. <laughs> Dumny jesteś z siebie, że wiesz jak.
Widzowie wiedzą, kto ma rację.
Więc jutro będziemy to wieszać, bo musimy tych krętów dokupić, one są za długie. sześć centymetrów to jest za długie.
Musimy mieć czwórki.
Tu nam idzie rekuperacja też, więc przewiecilibyśmy się w rekuperację. Dziurki mamy wytyczone, bo tylko musimy wkręcić te wkręty, zawiesić grzejnik tymi blaszkami, za, zamocować, no i podłączyć, podłączyć.
No i trójki weźmiemy.
Więc kominek chodzi w dalszym ciągu. Dzisiaj było dziesięć stopni, obecnie mamy, zobaczcie, po kilku godzinach palenia mamy dwadzieścia stopni. Eee, tutaj, więc dość równomiernie chałupa się zagrzewa. Tam w tych takich skrajnych pomieszczeniach jest siedemnaście, szesnaście, osiemnaście nawet już teraz tutaj, ale widzicie, że jest troszkę chłodniej, to ciepło nie rozchodzi się super idealnie, ale jest dość fajnie. W tych użytkowych częściach jest dość równo. Tak samo jak na, na piętrze. Tutaj yy, kafelki już są. Nie mam na razie tutaj światła, żeby zapalić, ale boki obrabiam uszczelniaczem, że jak tutaj woda by wyciekła, to żeby nie podeszła jakby na balę, a żeby ściekło sobie tutaj do tej krateczki. Paweł tutaj zrobił mały spadek, więc jakby coś tutaj wywaliło, to powinno lecieć do
Woodchink. Skuteczny i trwały uszczelniacz do domów z bali. Zapraszamy do kontaktu baleidetale kropka pl łamane na Woodchink.
do studni, do Boże, oczyszczalni, ale też będziemy mieć takie na, ze smart rozwiązań, takie coś, że w razie czego jak tutaj będzie jakieś zalanie, coś wyczuje wodę, czujka, to wtedy zamknie zawór wody, zarówno jeden, jak i drugi, także w razie czego mamy taką możliwość. Tutaj łazienkę mm, troszkę nie widać, ale jest to wszystko zagruntowane już, to sobie schnie na spokojnie, dlatego też nam była potrzebna temperatura w domu, żeby właśnie to e, wszystko jakoś tam nam fajnie schło. E, kupiliśmy odpowiednie wkręty.
Odpowiedniej długości, bo te oryginalne to są bardziej do, do betonu, trochę za długie.
Znaczy za długie są do drewna.
No tak, ale są te same, ym, ta sama średnica, więc
A mówiłeś wcześniej o tym, że mamy tą konstrukcję pod ten.
tak, ale to pokazywałem, jak robiliśmy.
Bo tutaj w instrukcji jest wszędzie napisane, że do gipsu nie można przykręcać, żeby...
No tak, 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 gips jest za słaby, oczywiście. Tam mamy w tych miejscach beleczkę taką drewnianą wsadzoną i to, ale pokazywaliśmy chyba to na etapie robienia. Yy, te filce są tak, Paweł, żeby nie szurać po, po ścianie bardziej, tak? Po suficie. Bo faktycznie to, co pokazywałeś. Halo? Chcesz to pokazać jeszcze raz?
Tak.
Że wkręt wchodzi, gdzie te blaszki wszystkie zabierałeś?
Wieszamy to w taki sposób, że tak, o, wkręt, przesuwamy to w bok, później dajemy blaszkę i możesz już ustawić.
Wkręt sobie wchodzi i, w, i wkręta dokręcamy tylko.
I wkrętę dokręcamy tak.
Tak. I wtedy to się trzyma mocno. Od panów z Redwella dostaliśmy taki wzornik, co jak podłączyć. To idzie do grzejnika, a to idzie od zasilania. Zero się łączy tylko ze sobą. Więc właśnie robimy ten mostek tutaj, tak jak jest. To są takie kable termiczne specjalne, żeby też to ciepło nie wpływało na... Tam nie ma dużego ciepła, bo to promienikuje w drugą stronę, ale jednak tam trochę się to nagrzewa. <clears throat> I tu musimy to zasilić yy, tym, co wychodzi z tam z kostek, tylko też musimy mieć wtedy musimy mieć wtedy kawałki tych kabelków też, żeby to połączyć. Za bardzo wkręciliśmy wkręty. Je trzeba dokręcić później. Tu mamy już spięte, już w dużym... O, wy lepiej widzicie niż ja. Nie łaj, tylko potem zapominam nagrywać. E, Paweł wylepia taśmy. Jakie one się, jak one mogą się nazywać? No takie szczelne z mapa i do tego, do wylepiania na pod folią.
Masz tam na tym, na Geberit.
Elastyczna gumowa taśma uszczelniająca. Coś takiego. E, I to jest tak na mokre, najpierw jest przylepiane na, na tą folię w płynie i teraz
Smaruje się folią w płynie, przykleja się taśmę, smaruje się drugi raz, no i później można, jak już to zaschnie, to,
jeszcze jedną warstwę, co?
to już jedno jeszcze
Tu będziemy musieli takie cieniutkie listeweczki dać, bo fajnie, że wszystko równo, no ale kurczę, no trzeba coś tam dać na to, więc jakieś takie, nie wiem, pół centymetrowe, trzy milimetrowe może znajdziemy listewki, żeby tylko do ściany przy, przykleić i pomalować w kolorze ściany um, farbą jakąś mocniejszą.
kleić.
Może to zadziała, zobaczymy, najwyżej będziemy klnąć, że to rozwiązanie nie do końca jest takie, jak powinno być.
Więc Paweł tu objeżdża wszystko dookoła. Więc chcemy to wyfoliować dzisiaj i jutro Paweł druga warstwa jeszcze, więc jutro nie wykafelkujesz folii.
Jak druga warstwa czego? To folia wysycha po piętnastu minutach, drugą warstwę kładziesz.
A tam coś pisałeś, że czytałeś, że dwanaście godzin.
Nie, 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 nie.
Nie? Tu też ciepło jest, bo grzejemy cały czas w kominku. Więc tu jest dość ciepło, jest dziewiętnaście stopni. No a tak wygląda w ogóle grzejnik powieszony, bo w końcu chyba nie nagrałem.
Nie nagrałeś, bo były nerwy.
No, bo były nerwy, bo tam trochę nie chciał wejść tak łatwo. Ale finalnie jest podpięty. Musieliśmy ściągać, bo to, o, ten sterowniczek, który jest na dwa grzejniki, musi być do niego dostęp. On ma tutaj takie e, przyciski resetu. Jakby czasem się przewiesił, albo trzeba było go sparować na nowo z jakichś różnych względów, to on tutaj jest. To jest wszystko na przewodach takich, które ciepło znoszą. Termicznych, czy jakoś tak to się nazywa. Więc tak to wygląda. Uważam, że się nie, nie rzuca w oczy jakoś specjalnie. O. E, to tak na próbę założy-, założyliśmy duży jeden grzejnik. A no i w międzyczasie coś robimy. Tutaj w poniedziałek za trzy dni, dzisiaj mamy czwartek, przyjeżdża ją chłopaki w końcu robić budynek gospodarczy, więc już zamawiamy noclegi dla nich, koparkę do rozładunku. Będziemy musieli tam troszeczkę też podziałać, bo mamy okna do wstawienia, chyba że nam pomogą, i drzwi. Mamy do położenia deskę na stropie, ale to podejrzewam, że zrobią. Mamy odgrom do zrobienia, oni, oni dach, chyba że też zrobią. Zobaczymy, co się dogadamy. Więc jest dużo, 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 ale się dzieje. Dzisiaj też nam drogę wyrównywali eee, z zamówieniem koparkowego. Nie wiem, czy widać. Tam jest troszeczkę to podsypane. I yy, przyjechał na aucie na...
Przyjechał zagęszczarkę.
Przyjechała zagęszczarka. Też ją przywiozłem do zagęszczenia tego, e, tej drogi, żeby właśnie tutaj dało się normalnie jeździć, żeby nie było problemów. Zagęszczarka pięćset na, na, na tym, tym autkiem już teraz. Więc no jest rozsypany tam gruz i trzeba to zagęścić, żeby to no nie rozjeździło się, nie zrobiło się błoto, więc jutro w miarę pogoda też jest, więc powinno być ok. Musimy to zagęścić, ogarnąć. To mi dzisiaj koparkowy jeszcze to ściągnie, a rano będzie zagęszczał. Także sami widzicie, że dużo, dużo, dużo z każdej strony. Pogoda nie sprzyja, jest troszkę zimno, ale tą drogę jak wysypali, to jeszcze troszkę ubiją zagęszczarką to, co widzieliście, żeby była troszkę na dłużej.
Przejezdna. O, jeszcze słuchawki na głowie wygłuszające. Dopiero teraz zało- założyłem. Już jest zrobione. Już to robię półtora godziny, dwie. E, tutaj trochę pobocze chcę tak właśnie z tych, tam takie górki są widać. E, górki są rozsypane, nieujeżdżone, więc ja to zagładzam, żeby nie było takiej tragedii, żeby dało się po prostu wyminąć w razie czego. Droga, droga trochę jest szersza wtedy. E, no ale przede wszystkim gładsza, tak? Nie ma tego środkiem tego, no tego takiego miękkiego. Także troszkę podziałamy. Już widzieliście zagęszczanie na etapie fundamentów, ale trochę jeszcze dla ciekawostki. Droga ubita, e, tak żeby podsumowując, utwardzona.
Myślałem, że droga publiczności.
Na szybko, na szybko ubite, e, już zrobione, już jest ciemno. Posprzątaliśmy znowu troszkę. E, to, że grzejnik jest powieszony jeden, to wiecie. Szykujemy sobie grzejnik do łazienki. Paweł w łazience już wymalował y, folią w płynie y, ściany, tutaj wyżej do umywalki, no i pod prysznic i też geberit, więc to wszystko jest gdzieś tam wymalowane.
Pokoju.
Moment, Paweł, po kolei. I tutaj szykujemy się z grzejnikiem. Anemostat już jest zawieszony. Więc tak po kolei, po kolei, bo tutaj ta folia jeszcze schnie, więc za bardzo nie możemy zrobić. No i w przedpokoju Paweł też powiesił, tylko on jest na tyle mały, że te mocowania, kurcze, w sumie widać. Można było go, Paweł, po długości zamontować, to wtedy było, nie było widać aż tak.
Można było, tylko zaplanowaliśmy po szerokości.
Tak, tak, tak. A nie byliśmy świadomi tego, że to tak widać bardzo, więc można tam to ewentualnie troszeczkę czymś białym przymalować, żeby aż tak się to nie zrzucało. No i tutaj mamy na przekaźnik kabelki powyciągane po to, żeby potem je tam poupychać, tak żeby nie były widoczne. Więc to jest tyle z grzejniczka, który wygląda nawet uroczo tutaj yy, na tym suficie. Grzejniki porozstawialiśmy sobie, gdzie który idzie, tak żeby przy okazji pomału sobie robić. O, tu fugi kawałek widzicie. Taka jaśniutka, która idzie, ona jest dopasowana do łazienki, a tutaj stwierdziliśmy, że nie będziemy specjalnie fugi kupować do pomieszczenia gospodarczego, żeby było tak jak właśnie E, tak jak jest, a potem, a ta ma spasować bardziej tutaj w łazience. I co? I zaraz wieszamy, będziemy liczyć, wymierzać grzejnik. Może...
To akurat jest najmniej wymierzania, bo to jest trzydzieści na trzydzieści mocowanie.
No ja wiem, ale chodzi o to, żeby też było równo i tak dalej, nie wiem. Trochę, trochę coś tam
Położyliśmy sobie karton, żeby...
nie deptać po folii, żeby jej nie zdzierać. To tyle z aktualności. W poniedziałek może będziemy Wam też pokazywać trochę budynku gospodarczego, jak się robi pomiędzy innymi pracami. Zobaczymy, co będziemy mogli robić pomiędzy w międzyczasie, a co będzie, co będzie nas absorbować tam. W sumie to tutaj fajne rzeczy się dzieją, więc jeszcze Wam nagram. Paweł, taki mamy yy, szablon od grzejników i po prostu jego się przykręca, przykleja do sufitu i wtedy macie dokładnie rozmieszczenie otworów, tak żeby nie było jakiegoś rozjazdu, bo wtedy ciężko zawiesić po prostu grzejnik, żeby on powchodził wszystkie, we wszystkie te mocowania.
Teraz potrzebujemy wiertarki.
To tak naprawdę zalepimy. Ja to zalepiam, żeby, mówię, wago nie miało prawa się też wypiąć. A taki niuans, polecamy kupić dobrą taśmę izolacyjną.
To jest taśma Tesa.
Taśma Tesa kosztowała dziesięć złotych za sztukę, ale jest tak strasznie wydajna, tak dobrze lepi, że te badziewia, które sprzedają w marketach, tak, one naprawdę się nie opłacają.
Za dwa złote.
Bo tam to ja zużywam jedną tasiemkę na dwie te, na dwie takie jakby lepienia, a tutaj wszystkie żarówki obleciałem i jeszcze na parterze starczyło, to naprawdę długo, długo, długo starczało. O, o i teraz ten kabelek gdzieś tutaj do czujnika sobie podejdzie.
Kręcisz. Ramka jest zielona, więc zielone otwory. Tylko jakby tak równo. Czekaj.
Trzeba było rurę sobie wziąć.
Teraz odklejamy.
Otwory przewiercone, delikatnie odkręcamy. Jeszcze, jeszcze.
Tutaj daliśmy już te filcyki.
Tu, na tych w zestawie są oczywiście. Czy ja mam brać blaszki od razu? I klucz?
Możesz...
W każdym grzejniku jest kluczyk do przykręcenia oczywiście. Trzeba to nasadzić i... Ty mówisz, że w lewą, czy nie ma znaczenia?
Daj. Flaszkę.
A, to już wsadziłeś? A, bo to na środku w końcu. Masz jedną? Tu będzie łatwiej, nie?
Mm.
Między belkami to by było tragicznie. W sensie będzie, bo jeszcze mamy dwa duże grzejniki. Tam to się chyba przestawisz, co? Do kręcenia.
Mm.
No i tyle. I to trzeba blaszkę wsunąć. <clears throat> Ona jest wsunięta z tamtej strony, to wtedy mniej ją widać. Z tamtej strony nikt nie będzie zaglądał, chociaż też można ją dać z drugiej strony. I wtedy dokręcić to po prostu na maksimum, a potem mamy tylko przekaźniczek do sparowania i z przyciskiem i tak naprawdę tyle. Ale to już będziemy parować na spokojnie, jak pozakładamy grzejniki, żeby wszystkie obwody pozamykać. Ten jest na obwodzie grzejnika. Trochę to źle też zrobiliśmy, bo małe grzejniki są na jednym obwodzie, raz, dwa i trzy. Garderoba i tutaj trzy. A duże grzejniki, raz, dwa, trzy z salonu i jeden y, kuchenny, który też jest sporawy, jest na jednym obwodzie. To już mówiłem, ale to no, nie pomyśleliśmy. Powinno być troszkę inaczej. Także już fajne rzeczy się dzieją. Myślę, że to będzie Wam się podobać bardziej. Już takie estetyczne tematy się wkradają i rozwiązania. Mamy piątek, w poniedziałek zaczynamy z budynkiem gospodarczym i pomału będziemy jakieś inne różne tematy poboczne na pewno w międzyczasie robić.
Jeżeli tu jesteś, zapewne podoba Ci się nasz projekt. Wesprzyj nasze starania, zostawiając łapkę w górę przy tym filmie czy komentarz. Po zakończeniu poszczególnych etapów budowy zrobię dla Was odcinek z odpowiedziami na Wasze pytania właśnie z komentarzy. Nie zapomnij także zasubskrybować nasz kanał. Z góry dzięki!
Partnerem strategicznym projektu Budowa domu z bali sto metrów kwadratowych krok po kroku jest dostawca okien do naszego projektu firma Teamplast, zadbaj o ciepło w swoim domu, firma Enero, dostawca naturalnych materiałów izolacyjnych do domów z drewna oraz Florian Centrum Spółka z o o Kutna, producent pokryć dachowych i elewacyjnych.